W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielkie zawierzenie Świętemu Michałowi Archaniołowi. Dzień trzeci. Posłuszeństwo tronów. Panie Jezu Chryste, staję przed Tobą, aby razem z aniołami i świętymi uwielbiać Twój nieskończony majestat. Wierzę w obecność dobrych duchów pośród nas. Zwracam się do Ciebie i przyzywam świętego Michała Archanioła jako mojego patrona, obrońcę i orędownika. Pragnę tak jak on adorować Twoje boskie oblicze i odważnie stawać w obronie Bożej chwały. Chronię się pod Jego potężnym wstawiennictwem i ufam, że wspomoże mnie w walce ze złem i grzechem. Razem z chórem tronów przynoszę do Ciebie, Panie, wszystkie moje intencje i razem z aniołami już teraz dziękuję, że ich wysłuchujesz i nie zostawiasz mnie w potrzebie. W sposób szczególny zawierzam Ci wszystkie sprawy trudne i beznadziejne, ufając, że wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy. Pozwól mi, Panie, dobrze przygotować się do aktu zawierzenia świętemu Michałowi Archaniołowi. Wierzę, że moc Księcia Niebieskich Zastępów chroni przed napaściami złego ducha, a jego obecność jest znakiem szczególnego wybrania. W trzecim dniu przygotowania obdarz mnie duchem posłuszeństwa na wzór tronów, którzy wiernie trwają przed Bogiem i pokornie Mu służą. Wspólne błagania do świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, przemożny nasz orędowniku u Boga, dziękujemy z głębi serca za otrzymane dobrodziejstwa, a powodowani mocnym przekonaniem i żywą nadzieją prosimy o nowe. Wszak jesteś naszym patronem i wspomożycielem. Odwołujemy się dzisiaj do Twojej potęgi, dobroci i zadziwiającej gotowości do usług.
Zechciej wysłuchać naszych błagań i racz przyjść nam z pomocą, gdy wewnętrzną siłą wołamy i nie przesta- przestaniemy wytrwale wołać do Ciebie. Aniele Boży, wstaw się u Boga za nami. Cudzie stworzenia, wstaw się u Boga za nami. Książę najprzedniejszy, wstaw się u Boga za nami. Szermierzu praw Boga Stworzyciela, wstaw się u Boga za nami. Odnowicielu ładu Bożego, wstaw się u Boga za nami. Powierniku Pański, wstaw się u Boga za nami. Pierwszy wielbicielu Boga, człowieka, wstaw się u Boga za nami. Chorąży Krzyża Świętego, wstaw się u Boga za nami. Rycerzu Boga Rodzicy, wstaw się u Boga za nami. Rządco Dworu Niebieskiego, wstaw się u Boga za nami. Hetmanie Hufców Anielskich, wstaw się u Boga za nami. Mieczu karzący zbuntowane duchy, wstaw się u Boga za nami. Odwieczny przeciwniku szatana, wstaw się u Boga za nami. Miłośniku prawdy i pokory, wstaw się u Boga za nami. Przykładzie bogomyślności, wstaw się u Boga za nami. Wzorze modlitwy i ofiary, wstaw się u Boga za nami. Tęczo wśród burzy pokus, wstaw się u Boga za nami. Patronie umierających, wstaw się u Boga za nami. Przychylny mierniczy zasług, wstaw się u Boga za nami. Zwiastunie zbawienia, wstaw się u Boga za nami. Wspomożycielu dusz w czyśćcu, wstaw się u Boga za nami. Przewodniku dusz do nieba, wstaw się u Boga za nami. Aniele stróżu Kościoła, wstaw się u Boga za nami. Opiekunie namiestników Chrystusowych, wstaw się u Boga za nami. Obrońco stolicy chrześcijaństwa, wstaw się u Boga za nami. Podporo misjonarzy katolickich, wstaw się u Boga za nami. Duchu wszystkim usługujący, wstaw się u Boga za nami. Wybawco z niewoli, wstaw się u Boga za nami. Cudotwórco sławny, wstaw się u Boga za nami.
Mocarzu niebios i obrońco dusz najlepszy, oczekujemy błogosławionych skutków Twojego wstawiennictwa, najpierw dla siebie, a następnie dla tych wszystkich, których pragniesz obdarzyć łaskami. Niech wspólne nasze błagania dla, dla każdego z nas, dla naszych rodzin i parafii, dla wszystkich społeczeństw, narodów i całego Kościoła Świętego staną się źródłem błogosławieństwa Bożego po wszystkie wieki wieków. Amen. Słowo Boże z listu do Rzymian, dwunasty rozdział, wersety dziewiąty do szesnastego. Miłość niech będzie bez obłudy. Miejcie wstręt do złego. Podążajcie za dobrymi. W miłości braterskiej nawzajem bądźcie życzliwi. W okazywaniu czci jedni drugich wyprzedzajcie się. Nie opuszczajcie się w gorliwości. Bądźcie płomiennego ducha. Pełnijcie służbę Panu. Weselcie się nadzieją. W ucisku bądźcie cierpliwi. W modlitwie wytrwali. Zaradzajcie potrzebom świętych. Przestrzegajcie gościnności. Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie złorzeczcie. Weselcie się z tymi, którzy się weselą. Płaczcie z tymi, którzy płaczą. Bądźcie zgodni we wzajemnych uczuciach. Nie gońcie za wielkością, lecz niech was pociąga to, co pokorne. Nie uważajcie sami siebie za mądrych. Rozważanie do Słowa Bożego. Święty Augustyn w swoim dziele o Państwie Bożym wskazał na dwa rodzaje państw, które w symboliczny sposób przedstawiają dwa rodzaje ludzi. Pisał: dwie miłości powołały dwa państwa. Miłość własna, posunięta aż do pogardy Boga, powołała państwo ziemskie. Miłość Boga zaś, posunięta aż do pogra- pogardzania sobą, powołała państwo niebieskie. Pierwsze szuka chwały w sobie, drugie u Pana. Bo pierwsze pragnie ją zdobywać u ludzi, dla drugiego zaś najważniejszą chwałą jest świadek jego sumienia, Bóg. Tamto chwale własnej ponosi, podnosi głowę, to mówi do swojego Boga: Ty jesteś moją chwałą.
Tak oto rysuje się przed nami obraz człowieka ziemskiego i duchowego. Postawę człowieka ziemskiego opisuje takie pojęcie jak egoizm, egotyzm czy egocentryzm. Taki człowiek uważa siebie za pępek świata i nieskory jest do uznania, że są na tym świecie rzeczy ważniejsze niż on sam. Człowiek duchowy natomiast zwraca się ku Bogu, a tym samym swoje życie traktuje jako służbę względem innych. W takiej postawie rodzi się prawdziwe ojcostwo i macierzyństwo, czyli umiejętność życia dla innych kosztem własnych ambicji, zysków i egoizmu. Obraz dwóch państw pokazuje, że człowiek może popaść w zachwyt nad sobą lub nad Bogiem. Zachwyt nad sobą niewiele ma wspólnego z pokorą. Pycha, mimo iż często wydaje się grzechem odległym i obcym, czai się w zakamarkach naszej duszy i daje o sobie znać przy najprostszych czynnościach. Nie ma nic bardziej zwodniczego nad pozory skromności. Często jest to tylko obojętność wobec opinii ludzkiej, a czasami ukryta pycha. Tołstoj słusznie gani pysznych słowami. Nie podoba mi się wyniosłość, nie podobają mi się ludzie, którzy stawiają siebie wyżej niż innych. Mam ochotę dać im rubla i powiedzieć: jak się dowiesz, ile jesteś wart, to wrócisz i oddasz resztę. Pokora jest towarzyszką prawdy. Każdy powinien zdać sobie sprawę, że z jednej strony człowiek potrafi przekraczać samego siebie, dokonywać rzeczy wielkich i szlachetnych. Z drugiej strony nie ma ucieczki od naszej słabej i delikatnej kondycji. Życie jest niezwykle kruche, a łaskę uświęcającą można bardzo łatwo utracić. Człowiek pokorny wie, że podobny jest do Boga, ale jednocześnie jest od Niego całkowicie inny. Warto zatem odmówić dziś z wiarą modlitwę o pokorę za wstawiennictwem świętego Michała Archanioła, abyśmy nie sądzili o sobie wyżej niż jesteśmy w rzeczywistości.
Modlitwa o pokorę za wstawiennictwem świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, pogromco szatana, ducha pychy, pomóż mi zwalczyć mój egoizm, który nie chce poddać się Bogu i Jego świętej woli. Wstawiaj się za mną do Pana, abym zachwycony Bogiem wołał do Niego w każdej chwili mego życia. Któż jak Bóg? Amen. Zadanie na dzisiejszy dzień. Odprawię drogę krzyżową ze świętym Michałem Archaniołem. Prośby. Boże, Ty posyłasz swoich aniołów, aby nas strzegli rano, wieczór, we dnie i w nocy. Dodaj nam sił do wiernego wysłuchiwania się w ich natchnienia i ostrzeżenia. Ojcze, nasi aniołowie są zwiastunami nadchodzącej łaski. Spraw, abyśmy nie zmarnowali dobra, które dla nas przygotowałeś. Boże, Twoi wierni z ufnością wzywają pomocy aniołów. Daj, abyśmy nie obrażali Cię pychą, złośliwością i zawiścią. Boże, poślij na pomoc swojemu ludowi Archanioła Michała. Niechaj pomnaża w nas wiarę i ducha pokornej służby. Trzeci akt strzelisty zawierzenia. Święty Michale Archaniele, odnowicielu ludu Bożego, spraw, abym w duchu posłuszeństwa odnawiał swoją przyjaźń z Bogiem i poskromił w sobie bunt przeciwko Bożym przykazaniom. Amen. Kochani, link do drogi krzyżowej znajdziecie w opisie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.